5 razy 8, 5. Wymienna. I jest Toty. Hiszpania. Bramkarz. Andra Panos. I kto to wraca?
To jest nominita znowu. Czy tam wyróżnienie.
No nie wiem.
A nie, to jest ciemniejsze, kurwa.
No, to jest Toty. To jest Toty.
Rodri. Trafiłem Rodriego. I to wymiennego.
Wymienne to było, czy nie? No to super.
Wymienny Rodri. Czy dajemy, czy co robimy? Bo to jest realnie coś dobrego. Ale to jest realnie coś dobrego, naprawdę. Masz dwie trzymańki.
Quicksell.
Już humor popsuty.
3,5 miliona na PC-cie.
Dobra, dobra, to dla wszystkich. To otwieram tą największą. 20 razy 83.
Jak to Bernardo Silva, jak ta lala leci.
Oby, oby. Kurwa.
Jest Bernardo Silva, zobacz.
Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma. Nie, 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 to nie jest ten.
To jest toty. To jest toty. To jest toty.
To jest Toty.
To jest toty.
O kurwa.
To jest Toty, no.
De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
No i już konto zbustowane, elegancko.
Czemu ty masz kurwa?
Jest niebieski, ale nie.
No dobra, czym obracamy? To jest nomini 100%.
Jak?
Haaland.
O ty, jest!
Nie, to jest toty, to jest toty. Toty. Renard.
Nie, ona, nie, no, ona jest wymienna, ona jest
Trzeci toty.
Nie.
wymienna. Nie, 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 ona jest wymienna.
Trzeci toty.
To jest wymienna paczka, to jest
Jest. Jest.
Trzeci toty.
Jest, kurwa.
wymienna paczka.
To jest wymienna paczka.
Tak.
3 razy 8, 5 plus. Okej. Okay. To jest grubo. To jest chyba grubo. Valverde. Wymienny Valverde. Wymienny Valverde. Jazda. Jest. Jest. Wiedziałem. Wymienny Valverde. 800 tysięcy. Ale bez to muszę skończyć. Ty. Norwegia. NK. Kurwa, to jest Erling Haaland. Trafiłem Erlinga Haalanda. O ty. Ja pierdolę. Jest. Ja nie wiem, czy... Nie, to jest niewymienne. To jest chyba niewymienne. Nie wiem. Jazda. Jest 6 rano. To jest 9 godzina streama. My otwieramy, nie wiem, 1500 paczek. Niewymienny. Mamy to.